Hej, witajcie na kanale. Dzisiaj już drugi vlogmas. Zapraszam do oglądania. I ten vlog będzie dłuższy <laughs> chyba. Kalendarz adwentowy. Pokażę wam, gdzie jest drugie okienko. W tym samym kolorze, tylko w, inne, w innym. Gdzie to jest właśnie? W ogóle ja to zgubiłem, no. A tu.
Ma.
To jest drugie okienko. Ale trochę sobie tam coś z Diana Entroma. No, że bajka z Rosji, ale Olaf lubi. Och, jest, szybciej! Bałwanek! Olaf, zobacz, bałwanek! Poczekajcie. Patrz, bałwanek!
E. Co?
Bałwanek!
Gdzie?
Mikołaj jest!
Gdzie jest bałwan? O, bałwan!
No to jemy. Miam. Teraz bardziej czekoladowa. Ale mleczna. Lubię takie mleko.
Wow.
Miam. Okej, czas na Psi Patrola kalendarz Nickelodeon.
C.
Muszę zaraz znaleźć dwoje.
C.
Ją patrzę, o tu jest. Koło dwudziestki otwieram.
Wow.
To jest takie trudne tutaj. No to musimy jakoś to mocno zrobić. Otwiera. O, jest. O, tym razem piernik chyba. Będziemy pierniki w niedzielę. Wiemy? No nie ma czekolady. Znaczy, znaczy mleka. Jest? No. <laughs> No. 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 Widzowie, zobaczcie. Na każdym okienku są jakieś postacie z bajki. W dwójce jest e, e, te, jak się on nazywał? Ten żółty. Zapomniałem. Się zamykacie. Jutro znowu otwieramy kalendarz. Mm. Jeszcze mam przymeblowanie. <laughs>
Nie moja lada.
To się ukradł Olaf. Może.
Nie byłem, a...
A, zjadłeś już, rozumiem.
A to ty...
Tylko muszę na razie to jeszcze zamknąć. To jest ja bardzo brzydko to robię wtedy. Oj. A będzie teraz pożar.
No, wiem. Źle to zrobię. Ale nic. Okej, jeszcze tutaj małe przy meblu.
To moje!
Ale wy, wybacz, że zabieram, ale muszę tu dać. Nie wiem, kto duch rozwalił wszystko, ale duch chyba rozwalił.
Zobacz! Ale to
O, Halloween?
Tak!
No jak już się skończył sezon Halloween, wyłączaj to.
Mamy to nie?
Ja mam mój tablet, bo, bo od jego telefon coś się zepsuł. Nie wiem dlaczego, tak Ola? Ten telefon już ma pięć lat, widzowie, tak? O, o. Choinka się zepsuła. A, zepsuła się nam choineczka.
Pokaż!
Już naprawiłem.
Oj. O, wąku, jego, bebe, go, bebe, go, bebe, o mamo, o mamo.
Ula, to, bo zaraz to znowu zepsujesz.
Będzie to palić ty?
Teraz tutaj to chowamy i pyk. O, dawaj mi telefon.
Tak, to mamy to nowe Bela.
Okej. To wybaczcie, że tak krótkie vlogmasy teraz są, ale nie wiem dlaczego są takie krótkie. Może od szkoły. Tu mam nadzieję na dniówkę, to nie wiem jak to nagram, może dam jutro lektor. No nie? Wiecie? Nie wiecie. Już właśnie mam pomysł. O, i te. O, zobaczcie, co tam jest. Uj. Widzieliście? Teraz czas tutaj. Podaj. Oj. O, wysoko. Musicie tam. Co tam było? Jeszcze raz. Było widać? Zobaczmy. Okej, teraz zobaczcie, co tu jest. No dobra, to może znów zakończymy ten vlogmas. Zobaczcie, że te vlogmasy teraz są takie krótkie, bo w zeszłym roku były bardzo długie. Ale wiecie, nowy rok, takie rzeczy, w Sylwestru będzie duży. Albo wiecie, ta Wigilia, dzień dwudziesty czwarty vlogmas może będzie duży, może jutrzejszy vlogmas. Mm, nie wiem. <laughs> No chyba ciągle się to nagrywa. Ej, zobaczcie, co tu jest? Wow.
<laughs> Przepraszam was. Zakończymy vlogmas, zostawiajcie łapki i szczęśliwe vlogmasy, szczęśliwe święta, pa pa!